Zanim autobus wjeżdża do miasteczka, jeden z pasażerów ma przerażający sen. Błaga kierowcę, żeby nie jechał dalej, ale nikt go nie słucha. Wtedy zatrzymują się przy przydrożnej restauracji. Mieszkańcy miasta zdają sobie sprawę, jak trudno będzie wytłumaczyć tak wielu nowo przybyłym, czym właściwie jest to miejsce. Donna grozi im bronią i zmusza wszystkich do wejścia do budynku, jednak niektórym udaje się uciec. W tym czasie Jim próbuje uratować swoją żonę, która wpadła do dziury w piwnicy. Pomaga mu kilku nowo przybyłych, ale dom wkrótce się zawala. Pozostali decydują, że akcję ratunkową trzeba odłożyć. Zbliża się noc, a wtedy pojawią się potwory. Gdy zapada zmrok, potwory zabijają kilku uciekinierów oraz lokalnego barmana. Tymczasem Wiktor prowadzi Tabitę przez tunele pod miastem. Okazuje się, że to właśnie tam żyją potwory. Jednak w dzień śpią. Tabita zauważa małe dziecko zamknięte w klatce w jednej z jaskiń. Wkrótce wychodzą na powierzchnię i ukrywają się w tajnej kryjówce Wiktora. Boyd od jakiegoś czasu tkwi w studni, nie mogąc się z niej wydostać. W końcu ktoś z góry zrzuca mu linę. Gdy się wspina, zauważa starego, wyniszczonego mężczyznę przykutego do ściany. Starzec mówi mu, że w lesie czai się coś gorszego niż potwory, które wychodzą nocą, i nagle rozbrzmiewa melodia pozytywki. Starzec ostrzega, że Boyd musi stąd uciekać, ale najpierw prosi go, żeby zakończył jego cierpienie. Szeryf próbuje go uwolnić, ale muzyka milknie i starzec drapie go. Następnie przykłada zakrwawioną dłoń do rany, mówiąc: moja krew to teraz twoja krew, po czym umiera. Boyd zabiera pochodnie i odkrywa, że nadal znajduje się w tym samym pomieszczeniu, ale już zniszczonym. Wkrótce pojawia się pies, który prowadzi go do kryjówki Wiktora, gdzie ukrywa się Tabita. Nastaje poranek i szeryf odkrywa, że pod jego skórą znajdują się robaki, takie same jak u starego mężczyzny przykutego do ściany. W mieście jedna z pasażerek autobusu okazuje się być pediatrą i partnerką Christy. Kiedy kobieta zniknęła, Mariel myślała, że po prostu uciekła. Wtedy popadła w depresję i zaczęła zażywać różne nielegalne substancje. Obecnie kradnie leki z lokalnej kliniki, ale gdy Krista ją przyłapuje, Mariel decyduje się zerwać z nałogiem. Jade dowiaduje się, że Wiktor ma coś wspólnego z tajemniczym symbolem, który nieustannie widzi. Początkowo Wiktor nie chce zdradzać żadnych informacji, ale w końcu przyznaje, że dziennik należał kiedyś do jego przyjaciela Christophera. Jednak gdy ludzie próbowali dowiedzieć się więcej o tym miejscu, doszło do wypadku, w którym zginęli wszyscy oprócz Wiktora.
W tym czasie Tabitha zaczyna mieć halucynacje. Widzi dzieci i próbuje zrozumieć, co się dzieje. W końcu trafia do jaskini, gdzie dzieci otaczają ją i w kółko powtarzają to samo słowo. Wtedy pojawia się Jade i dzieci znikają. Tabitha mówi mu, że widziała symbol z dziennika w jaskiniach, więc Jade udaje się tam i ponownie doświadcza halucynacji. Widzi te same dzieci stojące na piedestałach, patrzące w górę. Kenny znajduje Sarę w kościele i jest wściekły na szeryfa za to, że pozwolił jej żyć. Uważa, że po tym, co zrobiła, powinna zostać zamknięta w skrzyni i rozerwana przez potwory. Boyd odpowiada, że zasady się zmieniły, a Sara jest zbyt cenna, by jej się pozbyć, ponieważ ma jakąś tajemniczą więź z tym miejscem. Wkrótce całe miasteczko dowiaduje się, że Sara żyje, co wywołuje jeszcze większe zamieszanie. Boyd zaczyna doświadczać nieprzyjemnych halucynacji i bólu wywołanego przez pasożyty pod jego skórą, ale nikt mu nie wierzy. Jakiś czas później mieszkańcy zaczynają sobie uświadamiać, że jedzenia zaczyna brakować z powodu nowo przybyłych, przez co narasta nieufność. Podczas próby uspokojenia tłumu Ellis zostaje dźgnięty nożem. Trafia do kliniki, ale jego stan jest poważny. Z powodu utraty krwi może umrzeć. Jedyną osobą z odpowiednią grupą krwi jest jego ojciec. Jednak Boyd odmawia transfuzji, obawiając się, że pasożyty z jego ciała mogą przenieść się na syna. Nikt znowu mu nie wierzy, aż do momentu, gdy wszyscy zauważają robaki pod jego skórą. Szeryf wpada na pomysł. Wychodzi na zewnątrz, rani jednego z potworów i wtedy robaki przechodzą z jego ciała na stworzenie, które po chwili pada martwe, co wcześniej wydawało się niemożliwe, ponieważ żadne bronie nie działały na te istoty. Boyd wraca do kliniki i udaje się przetoczyć jego synowi krew, już oczyszczoną z pasożytów. W domu wspólnoty Fatima jest w ciąży, choć według lekarzy nie powinna mieć dzieci. Donna uspokaja ją, mówiąc, że to miejsce potrafi czynić cuda. Główne postacie postanawiają przeprowadzić autopsję zabitego potwora, mając nadzieję zrozumieć, jak pasożyty w krwi Boyda mogły zabić stwora. Gdy rozcinają potwora, okazuje się, że nie mają krwi, a wszystkie ich organy dawno już wyschły. Jedynym płynem, jaki pozostał, jest żółć, którą zbierają do butelki i nasączają nią pociski, aby sprawdzić, czy może zabić inne potwory. Tymczasem w mieście zaczynają się dziać dziwne rzeczy. Wiecznie panowało lato, a teraz nadeszła jesień. Po drugie, część mieszkańców zaczyna mieć niepokojące sny związane z pozytywką.
Sny mieszkańców stają się coraz bardziej mroczne i zaczynają wpływać na rzeczywistość. Jedna z dziewcząt umiera we śnie, jakby została rozszarpana przez potwora. Ludzie zaczynają rozumieć, że nie mogą już bezpiecznie spać. Tabita próbuje dowiedzieć się czegoś więcej o dzieciach z jej wizji. W odpowiedzi Wiktor zabiera ją na złomowisko pełne samochodów, które przez lata sam tu sprowadzał. Otwiera bagażnik jednego z aut i pokazuje jej rysunki, wspominając, że jako dziecko miał siostrę, która zniknęła tego samego dnia, kiedy wszyscy mieszkańcy miasteczka zginęli. Wierzy, że wszystko zaczęło się, gdy jego matka poszła do pewnej wieży, by ratować dzieci. Według niej miało to im pomóc w wydostaniu się z miasta. Tabita uświadamia sobie, że również widziała tę wieżę w swoich snach. To biały budynek, który wygląda jak latarnia morska i pojawił się na końcu pierwszego sezonu. Kobieta postanawia tam dotrzeć i uratować dzieci ze swoich wizji. Tymczasem prawie wszyscy nowo przybyli zaakceptowali zasady panujące w miasteczku, oprócz mężczyzny o imieniu Randall. Uważa, że wszyscy go okłamują, a liderzy miasteczka ukrywają prawdę. Wkrótce spotyka Jima, który po zawaleniu się domu i odebranym sygnale radiowym również zaczął wątpić w rzeczywistość tego miejsca. Jim sądzi, że są obserwowani, a Randall natychmiast przejmuje tę teorię i doprowadza ją do skrajności. Początkowo próbują zdobyć informacje od najbardziej podejrzanych osób w miasteczku. Jednak z czasem Randall całkowicie traci kontrolę. Uważa, że Donna i Boyd zostali tu wysłani, by kontrolować ludzi, a ktoś prowadzi na nich eksperymenty. Porywa więc Donnę, przywiązuje ją do drzewa i zamierza obserwować ją w nocy. Boyd powstrzymuje go w ostatniej chwili, a ponieważ zaczyna się ściemniać, cała trójka ukrywa się w wywróconej przyczepie. Szeryf postanawia przetestować nowe pociski nasączone żółcią potwora. Niestety nie działają. Nagle zaczyna grać melodia z pozytywki, przez co bohaterowie wpadają w panikę i wiedzą, że muszą się stamtąd natychmiast wydostać. Donna, Boyd oraz Jim uciekają, ale Randall zostaje zaatakowany i zapada w śpiączkę. W tym samym czasie to samo przydarza się Marielle i Julii. W ciągu całego sezonu nowy przybysz, Elgin, próbuje sobie przypomnieć sen, który miał przed przybyciem do tego miejsca. Wszystko wydaje mu się znajome, a jednocześnie odległe. Gdy dowiaduje się o ciąży Fatimy, nagle wszystko sobie przypomina. W jego śnie pojawił się chłopiec w bieli, który recytował rymowankę. Nadchodzą, nadchodzą po trójkę. Chyba że zatrzymasz melodię. Boyd wierzy, że kiedy przekazał pasożyty jednemu z potworów, uwolnił jakąś istotę, która potrafi zabijać ludzi we śnie. Jedynym sposobem, by temu zapobiec, jest zniszczenie pozytywki. Jednak nie wie, gdzie ona się znajduje.
Tymczasem Sara jest zdeterminowana, by zrobić coś dla mieszkańców miasteczka i prosi szeryfa, by poszedł z nią do lasu. Docierają do zrujnowanego budynku, tego samego, w którym szeryf wcześniej spotkał starego mężczyznę. Sara zaczyna słyszeć krzyki Randala, Marielle oraz Julie, a także melodię pozytywki. Próbują ją znaleźć, ale bezskutecznie i decydują się wrócić do miasteczka. Alice zauważa, że Fatima zaczyna tracić nadzieję po tym wszystkim, co przeszli, dlatego prosi ją o rękę. Podczas skromnej ceremonii Alice wygłasza przemowę, a Boyd uświadamia sobie, jak wrócić do miejsca, w którym spotkał starego człowieka. Odnajduje pochodnię, którą kiedyś stamtąd zabrał, i rusza w stronę ruin. Zapalenie pochodni rzeczywiście przenosi Boyda do tego miejsca, ale tym razem widzi Randala, Marielle i Julie przykutych do ściany. Melodia z pozytywki znów zaczyna grać, a przed szeryfem pojawia się istota przybierająca postać jego żony. Próbuje odwieść go od zniszczenia pozytywki, sugerując, że to miejsce nie żywi się cierpieniem ludzi, ale ich nadzieją. Ich śmierć i tak jest nieunikniona, a jeśli zniszczy pozytywkę, jedynie przedłuży ich mękę. Mimo to Boyd niszczy ją i w tym momencie wszyscy wracają do zdrowia. Chwilę wcześniej Tabita prosi Wiktora, by zaprowadził ją do latarni morskiej. Mężczyzna nie wie, gdzie dokładnie się znajduje, ale prowadzi ją do drzewa ozdobionego butelkami. Gdy kobieta przechodzi przez otwór w pniu, przenosi się do wieży i próbuje dojść na samą górę. Nagle pojawia się chłopiec w bieli, przeprasza ją i zrzuca z latarni. Kilka dni później Tabita odzyskuje przytomność w szpitalu. Z przerażeniem uświadamia sobie, że jakimś cudem udało jej się opuścić to przeklęte miasteczko.